Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dopadła nas choroba, wiecie? Planowałam teraz ponagrywać kolorowe challenge. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze naszych właśnie wyzwań kolorowych albo nocowania w garażu na przykład, albo na strychu, to serdecznie zapraszam na kanał. No ale muszę poczekać, jak Oliwka i Staś wyzdrowieją, a potem ruszamy. Myślę, że w weekend zaczniemy już nagrywać i cały przyszły tydzień zapraszamy Was na kolorowe challenge i mnóstwo fajnych rzeczy. A teraz, dopóki dzieciaki są chore, no to oczywiście została mi moja ukochana Toca Boca i słuchajcie, bardzo dużo osób pisało mi, żebym zrobiła kino. I powiem Wam, że to jest naprawdę mega, mega wyzwanie, ale ja oczywiście podejmuję to wyzwanie i dzisiaj stworzę sobie własne kino. Nie mam na to pomysłu, totalnie powiem Wam, że nie mam, ale mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, kino wyjdzie super, zostawicie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, więc ja już uciekam i zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie standardowo od łazienki. Łazienka w kinie oczywiście musi być i zawsze są takie dość duże łazienki w kinie, ale ja sobie zrobię taką mniejszą i nie no, te drewniane to nie, chociaż ja bar- Ej, wiecie co? Wiecie co tutaj będzie? I oto jest ten historyczny moment, przecież w kinie nie ma żadnego kwiata, ale masakra, ja tutaj ulubioniaka nie będę mogła dać. Dobra, uciekam do łazienki. Myślę, że w kinie to są takie proste umywalki białe, jest jakieś lustro, jest toaleta i to na tyle w sumie. Tutaj nie będę musiała jakoś y, bardzo się wysilać, nie ma też półeczek, no bo to wiadomo, nie w domu jest i tak dalej, więc y, na pewno nie będę mogła zapomnieć o papierze toaletowym. No i to by było na tyle, łazienka będzie najprostsza z tego wszystkiego. Papier toaletowy jest, toaleta jest, umywalka jest, ale żeby nie było tak jakoś goło i pusto, nie, ja nie przeżyję bez tego kwiata, ludzie, jak ja mogę zrobić dom bez kwiatów? Ja sobie tak myślę, żeby tutaj zrobić, no ale gdzie? No w kinie nie ma żadnych skrzyneczek, nie, ja nie wierzę, co tutaj się stanie. No i dobra, teraz muszę wybrać jakąś podłogę i kino ogólnie kojarzy mi się z ciemnymi kolorami, więc nie wiem, co ja tutaj jeszcze wybiorę, ale zaraz do Was wracam i zobaczycie efekt końcowy. Myślę, że polecimy tutaj z takim standardem po prostu, że będzie biała podłoga i białe ściany, ale przecież ja nie zostawię tak tej łazienki, no nie ma szans, ja muszę tutaj coś wykombinować. Postawię sobie tutaj chociaż taką półeczkę, słuchajcie, i położę tutaj po prostu zapas papieru toaletowego i może jakieś kosmetyki typu mydło do rąk i tak dalej. Nie no, ręczników też nie ma, ręczniki są jednorazowe, ale wy mi daliście tutaj zadanie, ludzie!
Stawiamy sobie mydło, ale chciałam je postawić na górze. Matko, ale to się dziwnie stawia, dobra. I powiedzmy, żeby jeszcze wziąć sobie jakiś płyn do dezynfekcji czy coś takiego. Może tutaj coś podobnego znajdę. Może niech to będzie płyn do dezynfekcji, niech sobie tak stoi. Chociaż to na pewno nie jest płyn do dezynfekcji, ale już niech stoi. Nie, no ja nie przeżyję, no jak tak bez kwiata? Wiecie co? To chociaż dajcie mi zmienić tą umywalkę i ja sobie wezmę jednak tą drewnianą, żeby ona mi pasowała do tej półki. Błagam was, po prostu on już tak jest lepiej, ale i tak tak goło w tej łazience. No jak, jak tutaj ulubioniak by tak pasował idealnie po prostu. No dobra, no to zapalamy światło i lecimy dalej. Dobra, uciekam stąd, bo zacznę tutaj zmieniać i cudować, a nie mogę niestety. No i teraz tak, tutaj będzie sala kinowa, bo mamy całą y, taką jakby ścianę, bo tutaj by okno przeszkadzało. Tutaj zrobimy, coś tam zrobimy, ale tą salę kinową, no dobra, to lecimy z tą salą kinową, słuchajcie. W kinie jest ciemno generalnie i ja myślę tutaj, że mogłaby pasować taka tapeta lub taka na przykład, ta nawet ta granatowa jest fajniejsza, do tego jakaś wykładzina na podłogę, chyba że jeszcze zrobimy całkowicie czarne ściany, bo to też jest dobra opcja. Zobaczymy, co tutaj mogę dać na podłogę, ale chyba, chyba po prostu może czarne panele będą ok, chyba że pomalujemy sobie podłogę na czarno. Powiedzmy, że to jest y, czarna wykładzina i o tak, może właśnie tak, no to teraz lecimy po nasz ekran kinowy, tylko że w moim przypadku będą to po prostu telewizory i one się złączą w jeden wielki telewizor, no bo tutaj nie mam innego wyjścia, muszę to zrobić w ten <laughs> sposób, musimy jakoś improwizować, mam nadzieję, że zmieszczą się trzy, żeby zrobić tutaj naprawdę taki ogromny ekran, wiecie o co chodzi. Dobra, jest fajnie, słuchajcie, naprawdę jest fajnie, wygląda to naprawdę jak ogromny ekran kinowy. No to teraz trzeba tutaj jakieś siedzenia im dać i tutaj będą albo fotele, albo coś w tym stylu, coś takiego, co by pasowało do kina, ale to raczej znajdę chyba tutaj. Tutaj jest dylemat pomiędzy tym, tym i tym. To to wygląda tak jak zwykłe krzesło, a ja bym chciała bardziej jakieś fotele, tylko że to jest znowu za duże, a szkoda, no bo gdzie ja tutaj tylko trzy fotele zmieszczę, więc wychodzi na to, że to by było najbardziej odpowiednie, tylko widzicie, szkoda, że to się w tą naszą stronę odwraca, a nie do tych ekranów. Tutaj mi się to klikło, a to na pewno nie będzie dobre, więc zrobimy sobie po prostu dwa rzędy tych krzeseł. Okej, więc zobaczcie, jak to prosto zrobić i to naprawdę wygląda super, no bo nic więcej tutaj w sumie nie potrzeba. Ta łazienka mnie... Ej, dlaczego lusterko zginęło z łazienki? Co się z nim stało? Ja to usunęłam, czy co? No nie wiem, ta łazienka jest taka, taka biedna, smutna, matko jedyna, nie, ja nie wierzę. A może poczekajcie, może jak ja bym zmieniła... Ja wiem, że ja ostatnio mam fioła na punkcie czarnych ścian, ale może tak będzie lepiej, zobaczcie.
Chyba tak to zostawię, bo ta biała to była taka aż za, za jaśniutka, za delikatna taka. Dobra, więc mamy salę kinową, nic więcej tutaj nie potrzeba. Oczywiście światła jeszcze bym zapomniała. Tutaj raczej nie będę się długo zastanawiała, tylko powiesimy sobie takie oświetlenie. Generalnie to ja chyba pokażę Wam już skończone to kino, jak będzie ciemno. Zrobię tutaj noc, no bo w kinie zazwyczaj jest ciemno. No to lecimy sobie z wejściem do kina, słuchajcie, i tak, yy, postawimy sobie tutaj biurka, gdzie będzie można kupować bilety, tylko muszę sobie znaleźć jakieś biurka odpowiednie. Wiecie, co sobie myślę? Że chciałam tutaj zrobić na ciemno, ale... A nie, dobra, to to tutaj zrobimy. Zaraz Wam pokażę, co wymyśliłam, a na razie tutaj będzie właśnie takie miejsce na bilety, a tam dalej będzie popcorn i różne dodatki. Z tyłu mnóstwo plakatów, bo tak zazwyczaj jest w kinie. No i teraz na pewno jakieś komputery, żeby można sobie wybierać te miejsca w kinie i oczywiście kupować bilety. Tylko które by sobie tutaj wybrać? Chyba te będą najfajniejsze. Zaraz tutaj ogarniemy sobie jakieś podłogi i ściany. No i wszystko będzie wyglądać naprawdę fajnie. A jeszcze trzeba te do kasowania pieniędzy tutaj położyć. Ok, jedno już mamy, teraz też tutaj drugie z tej strony. Ten komputer możemy sobie ciut przesunąć w tą stronę. No i dobra, no tak by to wyglądało mniej więcej w kinie. Ja myślę, że takie wejście do kina jest ok, bo nie wiem dlaczego, ale właśnie zawsze jak się wchodzi do kina, to jest zawsze, ale to zawsze ciemno. Nie wiem, piszcie mi, czy też macie takie skojarzenie z tym kinem, no ale naprawdę tam jest mega ciemno. Dobra, to coś w tym stylu, tak mi się wydaje, że będzie ok, naprawdę ok. I tutaj z przodu damy jeszcze ławeczki, żeby sobie na przykład poczekać albo coś, jak wiecie, jakaś wielka kolejka by była, coś takiego mi się wymyśliło. Ej, no zawsze są jakieś fotele czy coś w tym stylu, tylko nie wiem, czy te nie będą za bardzo domowe. Chciałabym coś w rodzaju tych takich rudych ławeczek, ale te rude mi tutaj w ogóle nie będą pasowały, ale niestety nic innego tutaj nie ma, a wiecie, o czym mówię? Mówię właśnie o tych, no ale gdzie? To rude w ogóle tutaj nie pasuje. Wiecie co, zrobiłam sobie takie dwie pufy, niby, że poczekalnia i tak dalej, ale tam, gdzie bilety się kupuje, to w sumie nie ma, tylko tam, gdzie jedzenie bardziej. Zobaczę, czy nie ma tutaj jakichś fajnych gadżetów, które mogłabym postawić, no bo jeszcze mam jedno pomieszczenie i tam na pewno będzie popcorn, będą różne takie fajne gadżety kinowe, jakiś właśnie automat z kulkami i tak dalej, ale co ja mogłabym tutaj jeszcze zrobić w tym takim wejściu głównym biletowym? Chyba już nic, więc ja chyba zostawię te dwie pufy po prostu, żeby nie było tak goło jak w łazience. Robimy sobie oświetlenie i tutaj oświetlenie takie jak było w łazience, bo to najbardziej pasuje do takiego kina, bym powiedziała. Dobra, mamy dwie lampy, to wystarczy. Jest okej. Ej, właśnie nie jest okej. Ja właśnie sobie uświadomiłam, że ja zapomniałam o najważniejszym.
Więc wiecie co? Ja to okno chyba zakryję tylko tym. Te plakaty przewieszę tutaj, a ja chciałam, bardzo chciałam zrobić tutaj telewizor. Tam z tyłu, żeby było pokazywane na przykład, jaki film leci teraz, albo wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że ten telewizor mi się zmieści. Dobra, nawet trzy powiesimy te telewizory, albo dwa, zobaczymy, żeby nie przegiąć. No i właśnie czegoś mi tutaj brakowało w tym wejściu, bo zawsze jak się wchodzi, to nad tymi kasami z biletami są takie mega telewizory i wszystkie tam filmy, jakieś zwiastuny się wyświetlają, więc jest spoko. No to lecimy sobie do... Wow, ale fajnie to wygląda, naprawdę ta sala kinowa. Teraz sobie lecimy do naszego ostatniego pomieszczenia, gdzie będzie można kupić żarełko. Ja od razu z przodu tutaj sobie stawiam te pufy, które były na wejściu. Myślę, że trzy się zmieszczą i wszyscy ludzie, którzy będą oczekiwali na film, będą mogli sobie tutaj usiąść i zjeść. Na pewno muszę tutaj postawić automat i powiem Wam, że to kino będzie chyba najtrudniejszym miejscem dla mnie do zrobienia, bo tutaj tak jakoś wszystko, te kolory się mieszają i tak dalej. Nie, ja nie przeżyję tego. Tutaj mam jeszcze jakiś automat z przekąskami, ale o nie, nie, to już jest za bardzo szalone kolorystycznie, ale w sumie to by pasowało, więc jeżeli Wam nie przeszkadza takie mieszanie kolorów, to śmiało możecie sobie to też postawić. A teraz lecimy po popcorn. Trzeba sobie zrobić jakąś ladę. I tutaj będzie hit, bo yy, nie wiem zupełnie co wybrać, żeby to pasowało. Na początku pasował mi ten dodatek Hello Kitty tutaj bardzo, ale nie wiem, czy to będzie pasowało potem do, do ciemnych ścian, może tak, a tutaj przed tym nawet jakby postawić te stoliki, bo zawsze tam jakieś stoliki są właśnie, jak ludzie czekają sobie, żeby wiecie, popcorn położyć czy coś, więc tak by było okej chyba. Maszyna do popcornu to jest coś, co obowiązkowo być tutaj musi, tylko fajnie by było, gdybym mogła je postawić na przykład na półce, bo chciałabym, żeby na przykład były dwie, ale wątpię, że mi się to uda, tak szczerze mówiąc. Jakbym tutaj położyła tą półeczkę i błagam. Jest! Super, to teraz od razu, od razu już mam wizję na to jakąś. Położymy tutaj dwie maszyny, jedna obok drugiej i jest super, naprawdę. Nawet tak zniżyłabym te maszyny tutaj, a z tyłu powiesimy sobie niebieskiego leda i to będzie naprawdę fajnie wyglądać. Proszę bardzo, tutaj jest to, tutaj nawet jeszcze strzałkę wciśniemy, bo w kinie to są takie różne fajne gadżety ledowe. Ej, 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 ty na górę wskakuj. Dobra, jest fajnie, a jeszcze nie ma podłogi i tak dalej, więc zobaczycie. Stawiamy sobie oczywiście jeszcze raz ten y, terminal do płatności i co by tutaj jeszcze dać do tego kina mojego pięknego? Nie no, że ja nie mogę dać ulubioniaka, no zobaczcie, przecież ulubioniak w kinie tak pięknie by wyglądał, ale nie, obiecałam, obiecałam, że będzie znaczy dom, pomieszczenia całkowicie bez kwiatów i trudno, muszę to przetrwać, muszę przyjąć od Was to wyzwanie.
Wiecie co? Myślę, że tutaj nawet fajnie wyglądałby balon Hello Kitty. Tak po prostu, żeby sobie stał, bo w kinie zawsze są jakieś tam fajne takie gadżety, akcesoria i tak dalej. Myślę, że on będzie spoko, a może akurat w kinie, wiecie, wyświetlali Hello Kitty, więc niech sobie stoi. Tutaj jeszcze pasowałyby mi, myślę, lodówki z napojami i na przykład to, żeby móc sobie takie szejki wziąć i tak dalej, tylko jakby to tutaj ugryźć najlepiej, żeby to miało ręce i nogi. Ciekawe, czy jakbym sobie na przykład położyła taką półeczkę albo stoliczek, taki mały stojący. Zaraz zobaczymy, czy ja tutaj coś takiego znajdę. Zrobimy sobie przedłużenie tej półki i tutaj właśnie, nie, nie, o jest, jest, udało się, dobra, jestem uratowana. Położymy sobie tutaj dwa automaty w ten sposób i teraz jeszcze lecimy do kuchni po kubki te ze słomką. I od razu tutaj jak ktoś będzie, o, proszę bardzo, już jest nawet napełnione. Gdyby ktoś chciał sobie kupić, nie no co, wszystkie nie, nie no, no dobra, niech będzie napełnione. A na dole mam nadzieję, że zmieszczą mi się lodówki z napojami. Te mini lodówki, proszę zmieśćcie się, ale napchane tutaj będzie. Nie, nieładnie to chyba wygląda, chociaż jakbym mogła tą półkę podnieść trochę do góry, ale tutaj już jest parapet, więc no nie da się. Dobra, przeżyję to tak jak jest. Myślę, że jest naprawdę fajnie i naprawdę powiem Wam, że no zobaczcie, nie ma jeszcze ścian i podłóg, ale mega mi się to kojarzy z kinem. No zobaczcie, tutaj kupujemy sobie bilety. Ej, nie mogę włączyć tego telewizora, co jest gra? O, jest, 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 dobra, zobaczcie to! No mega! Kupujemy sobie bilety, słuchajcie, tutaj od razu to włączymy też. I tutaj sobie przechodzimy po żarełko, po popcornik i tak dalej. Nie no, ale super to wyszło. To teraz jeszcze ściany i podłogi. Ej, no zobaczcie, dałam tą wykładzinę gwiazdkową, to mi totalnie nie pasuje, to jest totalnie nie w moim stylu, ja Was po prostu ukatrupię za to wyzwanie, ale za to mega mi się to kojarzy z kinem. I myślę, że to naprawdę tutaj pasuje, więc polećmy sobie tym tropem i zróbmy... Ja cię kręcę, ludzie, ja się czuję jak w kinie. No nie mówcie, że nie, ja tutaj jeszcze zmienię tą wykładzinę gwiazdkową. No dobra, no to co teraz? A nie, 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 jeszcze tutaj oświetlenia nie dałam żadnego, no bo ledy są, okej, ale jeszcze jedna lampa jakaś tam by się przydała. No i możecie być ze mnie dumni, słuchajcie, bo po pierwsze, zaraz Wam mówię, co tutaj się wydarzyło. Po pierwsze, nie zapomniałam papieru toaletowego w łazience. Po drugie, nie ma tutaj żadnego kwiata, słuchajcie, żadnego, po prostu żadnego kwiata nie ma. A teraz myślę, że czas zobaczyć to kino, tak właśnie nocą. O, dobra, za oknami jest ciemno, w sumie dużo się nie zmieniło, ale jestem mega dumna z tego pomieszczenia, no i z tego, bo to jest naprawdę takie bardzo kinowe. No i co? Jak się spisałam? Wyzwanie podjęte, ale czy zdałam ten egzamin? Widzowie, musicie mi, wiecie, jakąś ocenę wystawić za to kino. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, kino również. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, no i piszcie koniecznie, co ja mam dalej zrobić. Jakieś wyzwania może dla mnie macie?
Dziękuję za oglądanie. Ja tutaj sobie zaczynam seans. Ja sobie tutaj odpaliłam te ekrany. Tylko czy one się włączą? Ej, nie mówcie, że ja mam zepsute kino? Te, te telewizory nie działają. Dlaczego? <laughs> No dlaczego? No dobra, to idę sobie pooglądać po prostu te. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Pa!